Hejka! Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w piątym vlogmasie. Wczoraj był mega fajny i udany wieczór, a dzisiaj pora wrócić do rzeczywistości i wziąć się za naukę, no bo od jutra wracam na uczelnię. Mam zwolnienie lekarskie do wtorku, ale co z tego, skoro jutro mam kolosa, test kompetencyjny z angielskiego i na niemieckim test ze słuchania. I to wszystko jedno po drugim, więc zapowiada się cudowny dzień. Wydrukowałam sobie jakiś skrypt z makroekonomii. Tak, to jest no, dość cienka broszurka, czterdzieści stron to ma. czterdzieści trzy dokładniej. E, wydrukowałam też sobie em, wszystkie prezentacje, które były do tej pory i no tego już jest trochę więcej. Tu jest ponad trzysta slajdów. I tak drukowałam to e, w ten sposób, żeby no mniej kartek zużyć. W sensie ja jestem osobą, która nie potrafi uczyć się z urządzeń elektronicznych, w sensie z komputera, z telefonu i muszę mieć wszystko na papierze, więc to strasznie boli. No ale jakoś muszę się tego nauczyć. Jest godzina prawie szesnasta, do północy jeszcze osiem godzin i fajnie byłoby to do północy wszystko ogarnąć. Jeszcze do tego dojdzie jeden plik z ćwiczeń, w sensie w sumie to trzy pliki z ćwiczeń, ale to już będzie chyba ta część łatwiejsza i przyjemniejsza. Mam taką nadzieję. Jednakże zanim wezmę się za tą naukę, bardzo fascynującą naukę, przedmiotu, za którym nie przypadam, to sobie odpakujemy kalendarz adwentowy ze skarpetkami z dnia właśnie piątego. Więc tam, teraz tam, piąte pudełeczko. Czemu to jest odwrócone? Przetopchałam normalnie. Aga, czy ty maczałaś w tym palce? Mhm. Aga mi tu poobracała te pudełeczka, które już były wykorzystane. No dobra, w sumie przynajmniej wiem, który mogę wyciągać z pakuneczek, także w sumie to ma sens jakiś. Okej, to piąteczka i wyciągam skarpetę na dzień dzisiejszy. Ale ma piękny kolor. Wow, już mi się podoba. <gasps> Wydry! Ale śliczna! Ej, super jest! Zakładam, że jutro będzie na skarpetce taka jedna wielka wydra, bo to już jest czwarta moja para z tej firmy i właśnie widzę taką koncepcję u niej, że jedna skarpetka jest właśnie z czymś takim jednym dużym i druga do pary jest w mniejsze wzorki, więc pewnie jutro będzie taka wielka wydra. No ale zobaczymy jutro, co będzie tutaj w szósteczce. Tu mam moją kawusię z bitym mlekiem, w sensie z pianą z mleka. Na górę jeszcze do tego bita śmietana doszła. A tu mam makroekonomię. Nauka jakoś idzie tak pomału, pomału, ale jest w miarę okej. Okay. Za to przyjechało teraz jedzonko. Moja siostra zrobiła zamówienie niespodziankę, w sensie zamówiła coś i ja nie wiem, co to jest. Powiedziałam jej, zaskocz mnie, to zobaczymy, czy mnie zaskoczyła. Dobra, co my tu mamy? Tu mam paragon, ale na niego nie patrzę, żeby yy, nie psuć zabawy. To Ale frytek! Wow! Trzy paczki frytek! To jest nasze zamówienie na pewno? Takie wielkie? Mm. Tu jest coś jednego. I to jest, uwaga, uwaga, burger. Nie wiem jaki, ale to jest burgerek. Następnie jakiś drugi burger. Trzeci burger, tak? Są burgery wszystko? Najwyraźniej tak. Właśnie trzy paczki frytek, takich o. Wow, cztery różne sosy. Ten na górze to jest nie wiem jaki. Jakiś szczypiorkowy może? Nie mam pojęcia. Tu widzę majonez, barbecue i coś jeszcze. Mamy kakałko na poprawę humorku, bo mam na jutro dużo do roboty i mi się nie chce. Jest prawie druga w nocy, a ja dalej siedzę nad czym? Nad makroekonomią. Generalnie piątego grudnia już się skończył, ja nie odpakowałam prezentu, więc um, no, wypadałoby to zrobić teraz, zanim pójdę spać. Poza tym jestem ciekawa, co tutaj jest i może od razu przeczytam komentarze, co waszym zdaniem w tej paczce się znajdowało. Yy, więc tak, jakieś słodycze, herbata, cukierki słodkości, yy, cukierki, herbata, biżuteria, znowu cukierki i znowu cukierki, sól, perełki do kąpieli, sól do kąpieli um, i, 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 i tyle. Więc sobie wspólnie odpakujmy ten prezent i zobaczmy, co jest w środku. Mm. Jakie fajne, co to jest? Coś z Milki. Pokruszone ciastka korzenne w czekoladzie mlecznej z mleka alpejskiego. Ej, brzmi to mega smacznie. Bym chętnie spróbowała, ale tak na noc jest słodycze. Mm. W sumie energia do nauki się przyda. Słodycze to było troszeczkę za bardzo ogólnie. W sensie czekoladki byłyby już okej, ale słodycze tak no nie, zbyt, dlatego pozdrawiam osobę, y, która napisała najciekawszy komentarz, najbardziej rozbudowany. I była to Sylwia Solecka ze swoją historią o tym, jak odbierała pizzę przez murek, <laughs> bo kurier nie wiedział, jak dojść do bramy. Więc tak, buziaczki. Pozdrawiam bardzo serdecznie i też życzę Ci, żebyś nie miała więcej jakichś przygód z odbieraniem pizzy przez murek w nocy w samej piżamie, bo to, to aż jest zimno na samą myśl. A jeżeli chodzi o prezent na jutro, tutaj mamy szóstkę, to jest to takiej o wielkości pakunek, dość ciężki. Eee, więc tak, piszcie w komentarzach, co waszym zdaniem tutaj w środku jest. A jeżeli chodzi o naszą drugą konkurencję trwającą przez cały czas, cały okres vlogmasów, To mam taką małą prośbę, jak wypisujecie te literki, to dodajcie do tego jeszcze jakieś słowa, w sensie jakiś komentarz, a nie same te litery, bo YouTube te komentarze usuwa. I jakby wczoraj były poprawne odpowiedzi podane w ciągu, nie wiem, pierwszych dwudziestu minut, ale tych komentarzy nigdzie nie ma. I nie wiem, czy po prostu twórcy tych komentarzy je usunęli, czy no YouTube je jakoś ukrył i ich nie widzę. A patrzyłam i na telefonie, i na komputerze teraz patrzę, więc naprawdę proszę, poza tymi literkami piszcie coś, żeby, że no, żebym widziała waszą odpowiedź. Akurat wczoraj moja siostra na bieżąco sprawdzała komentarze yy, i jako pierwsza poprawną odpowiedź znowu podała Ada D. Także <laughs> pozdrawiam Cię znowu bardzo serdecznie i dziękuję za polecenie ortodonty. Tak, pójdę w, w styczniu, jestem umówiona na wizytę. A dla tych, co nie wiedzą, to yy, tak, no znowu zastanawiam się nad noszeniem aparatu ortodontycznego, bo mi się zęby pokrzywiły, mi to bardzo denerwuje. Już myślałam nad nakładkami, Invisalignem i takie tam, mm, ale nie wiem, to jest jakby zbyt krótki czas leczenia, moim zdaniem, na taką wadę i chyba wolę znowu nosić druty na zębach. A taka ciekawostka, że nawet byłam u pani ortodontki, miałam ten wycisk robiony taki elektroniczny, potem jeszcze byłam u drugiej ortodontki we Wrocławiu, ale nie do końca mi przypasował sposób leczenia, więc zdecydowałam się właśnie na znalezienie kogoś w Warszawie. I na zapytanie Was na Instagramie, tu macie moją nazwę Instagrama, Kasia Skrzynecka, jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie. Yy, I tak, właśnie z Waszych poleceń, w sumie to z polecenia Ady, <laughs> wybrałam sobie jedną ortodontkę i się umówiłam na za dużo czasu jeszcze. A co jest jeszcze lepsze, jak się umawiałam, to mogłam mieć wizytę dnia kolejnego, ale akurat wtedy byłam na kwarantannie. No a kolejny wolny termin był w styczniu, więc zamiast być u ortodonty na początku listopada, no to będę dwa miesiące później. Jeżeli nosicie aparat, to potem bardzo dbajcie o noszenie tych takich nakładek retencyjnych i w ogóle dbajcie o te zęby po aparacie, żeby nie mieć takich przygód jak ja. Cały ten tydzień teraz zapowiada się niezbyt dobrze. Zaczyna się bardzo mocno, no bo trzy zajęcia pod rząd i na wszystkich coś mam. Potem muszę robić jakieś zadania domowe, jakieś prezentacje, jakieś coś tam. I póki co wolę o tym nie myśleć, tylko po prostu myślę, co mam na jutro i do przodu tak wolę nie wybiegać myślami. Za to kolejny tydzień będzie prostszy, mam taką nadzieję. A potem w kolejnym będę miała jeszcze kolosa. Na cztery dni przed świętami będę miała kolosa z angielskiego. No kto to wymyślił? Teraz muszę się jeszcze skupić, posiedzieć nad tym makro. Więc się z wami żegnam. Dziękuję wam pięknie za oglądanie, no i do zobaczonka. Pa, pa!